Gramy, to mam wrażenie dziesięć to mało.
Ale jak było piętnaście, to było za dużo, chuj.
Tak, dziesięć to strasznie mało. Dopiero ta gra zabawa zaczyna się od dwudziestu, tak naprawdę.
No dokładnie.
Tego będziemy grali na dwie, na dwa te, na te, dwie lobby, dwa lobby.
No.
Kurwa, duo z A T M.
Czy tylko u mnie BLADII nie ma skina?
No, może dlatego, że jesteś ślepy. Aj, widzisz, jak zwykle.
Ma broń w ręku, pewnie jest impostorem.
No. No właśnie. Po prostu mam broń w ręku. Taka sytuacja, no. Lepiej się strzeżcie mojej broni.
Zrobi ktoś te światło?
Nie.
Który?
Witam.
Mm, o.
O nie, tylko nie Quick.
Proszę.
O nie.
No, nieźle.
No nic się nie stało, że
Ejbi, czy ty zabiłeś Quicka? O to chodzi?
Nie, Quick był w O dwa, e, byłem amnestiakiem i po prostu zabrałem mu rolę.
No aha, interesujące, Ejbi, wygodnie.
Fajną?
No.
Jedyne...
Fajną
No.
No tak, tak, to by, tak to bym go nie znalazł, bo no był w O dwa, nikogo nie było praktycznie po lewej
miał rolę?
A co, Vexi, chcesz strzelić w Ejbiego?
stronie.
Może odpuść tym
No chcę, chcę.
No.
razem, no.
A co?
Był transporterem.
Jako Vigilant. Jak coś.
Kłamie, Ejbi, nie przyznałby się do roli, jaką mu podjebał.
Nie no, co ty?
<laughs> No oczywiście, żebym się nie przyznał, ja pierdolę, no BLADII, ty.
No, więc Ejbi leci w chuja w tym momencie, mi się wydaje.
No co ty nie powiesz, Bladeuszu?
No. No dobra, no to co?
Dobra.
Czyli Quick jest w O dwa.
Eee, quick rope taski.
No to zastanów się, kto gdzie był, a ten gdzie ty byłeś, byczku?
Chciałem iść do elektryka właśnie, no nie zdążyłem.
Co dwa?
Nie, z dwa.
Co dwa?
Z dworu, bo stwierdziłem, że nie idę tam, zapierdolą, ale stwierdziłem, nie no, lepiej już pójdę, bo trochę miała.
<laughs> Nie no, ogólnie, ogólnie e, też chciałbym zaznaczyć, że wszystkie drzwi były pozamykane, więc obstałem, że impostor uciekł wentem po prostu.
Uuu, ktoś zamyka drzwi, to chyba tylko A B.
No właśnie, nikt nie zna takich technologii ogólnie, to jest ponad ten.
No po... <laughs> Ta, no ponadprzeciętna inteligencja po prostu u mnie.
No, to jest trochę ponad przeciętność. A Wixa, ty co robiłaś teraz?
Kurwa, wybuchłem tej!
No nic.
Oho.
Legjon, to prawda?
Właśnie, bo wy się chyba możecie potwierdzić, bo w chuj
Nie, o, nieźle.
Wixa, którędy wchodziłaś,
Widziałeś...
Jed...
A A B nie był w labie?
Wixa?
No ja sama tam weszłam, wiecie?
byłem na początku.
Bo ja chwilę
Ale którędy wchodziłaś?
Przecież my tam byliśmy z Bladim we dwóch.
No, no normalnie przez lawa, przez górę.
Ale którego? Przez górę? No to nie wiem, no bo ja tam byłem z Legionem i nie widziałem ciebie.
No. Ale ja miałam zgaszone światło, nic nie widziałam.
Podejrzane.
Od samego
Um,
No dobra, może
A
początku jak wybiegłam.
to...
racja, bo były zgaszone światła, a ja robiłem numerki
No mówię,
Ale na początku biłaś czy później?
wtedy.
mówię, ja z dropshipa jak wybiegałam, to światło mi się zgaszało już, bo ja chwilę wczyłam, bo liquid załatwiam.
Mhm.
Dobra, ogólnie tak, powiem, że na początku widziałem e, tego, Weksiego i Lunę w laboratorium jeszcze jak
Tak, ja zostałam...
No i, i Luna
Weksi wchodził do laba na początku, ja zostałam...
Ja byłem w labie? <laughs> Od kiedy ja byłem w labie?
Ta, byłeś
Światła były zgaszone, nie pomyślałem.
A zajebałeś Quicka?
Nie, ja zostałam w labie i dopiero przed chwilą wyszłam z labu do
Czyli wszystko wskazuje na Mini Spockstera, no.
No jak to?
O, ale słab.
Jaki
O,
O matko, słab dwóch policjantów.
Oh yeah.
Wszystko wskazuje
Zero, dzięki za followa, siemano.
Nie ma alibi żadnego.
Dobra, lecimy dalej robić te taski. Wybrałeś lato, to nice. Mamy. Tu, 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 tu. Ale strzelamy.
Oh, yeah.
Louis Langlois, dzięki za followa, siemano. Dobra, chyba już zestrzeliliśmy.
Bardzo długa runda.
Jak znalazłem ciało, jak się wychodzi z kamer na prawo od razu.
I jeszcze dodatkowo mamy sprzątacza, bo
Janitor.
Chyba sporo leżało to ciało.
Ejbi zginął. Więc musi-
No dobra, no Burek i Wiksa chodzą ze sobą cało, w sensie wszędzie, no kurwa, no to wiadomo.
No ty pierdolisz, kurwa! Ja nigdzie z Burkiem nie byłam!
Oni, oni chodzą wszędzie ze sobą.
Nigdzie z Burkiem nie byłam!
Większość czasu byłem w sensie...
Nie no, Wixa była
Nie.
Dobra, A
na
Gdzie z Burkiem
T M. E,
Weaponsach sama.
nie byłam?
Czyli co, myślicie, że to A T M?
No nie, no przecież byłem z tobą w elektryku razem z, z Minispusterem większość czasu.
tak, to A T M. Teraz, teraz mam pewność, że to A T M. W pierwszej rundzie myślałem, że to
Ale to...
A T M-a
Jester, ale teraz już jest
Nie miałbym, nie
wygłosujcie!
pewność
Wygłosujcie
miałbym kiedy
stuprocentowa.
A T M-a!
clearować ciał. Nie miałbym kiedy...
Wygłosujcie A T M-a, wygłosujcie A T M-a.
Dobra, to jest oni, no. Byłem z tobą i ze
Ja
A, że...
Spocksterem w elektryku.
byłam z Legionem w specimenie, byłam z Legionem na strzelaniu, nawet BLADII tam wchodził, a ty mi pierdolisz, że ja byłam z Burkiem?
No to, to prawda.
No, byłaś z Burkiem większość
Kiedy?
Ja
rundy.
W którym momencie?
Wikty nawet w tej rundzie nie widziałem.
W którym momencie? Ja nigdzie go nie widziałam.
Ja byłem ze Spocksterem i z Bladim długo w elektryku i te ciała były wtedy clearowane, więc no ja wiem, że to nie oni.
Mm, dobrze. Dobrze.
Hmm.
No, generalnie no ja jestem, no to dobra, możemy się przyznawać do ról w sumie, no ja jestem e, generalnie altruistą i szukałem ciała, ale nigdzie nie znalazłem, więc...
No dobra, no brzmi to tak wiarygodnie w sumie. Tak jak się zastanowić,
Tak?
Bo A T M zawsze brzmi wiarygodnie, ale mu nie można ufać.
może, bo jeśli jest czyściciel, ale bardziej chodzi... No ale jeśli mnie faktycznie jest czyściciel i ten...
BLADII, proszę cię,
No i
No...
nie.
byliśmy w elektryku BLADII ze Spocksterem większość, w sensie no to było z trzydzieści, nie wiem, dwadzieścia sekund, no ale jednak wtedy te ciała były clearowane.
Chociaż A T M, chociaż A T M też kurczę tam się kręcił gdzieś w okolicach, gdzie A B zginął.
No nie.
BLADII, ja nawet przy Burku nie byłam ani przez chwilę.
Mi się wydaje, mi się... Mi się wydaje, że musimy, z, ten Legjon musi zadecydować, bo jest najmądrzejszy z nas wszystkich.
A T M może. No A T M pewnie z Legionem.
No nieźle. Jak ze mną? Przecież ja robiłem ten, strzelanie w Weaponsach na koniec.
Dobra, to nie, to Mini Spockster, ty zadecyduj, bo ty jesteś raczej niewinny.
No ja mówiłem, jestem altruistą, więc
No, cisza, Mini Spockster,
To ja.
możecie się przyznawać do ról.
co sądzisz?
Nie wiem, no widziałem A T M jak odbiegał stamtąd do meda.
Nie możemy się A T M
No i
Ja
przyznawać do ról, bo
wszystko jasne.
pierdolę, tylko jedyny powiedziałem, że jest
dwóch impostorów jest.
No, to się wyjaśniło.
No strzelał, ja jestem altruistą niestety.
Chyba, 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 że ktoś strzelił w niego jako sprzątacza, nie?
Nie, on nie trafił. On nie trafił.
A, bo ja zagłosowałam na niego, a ja jestem, a ja jestem, no, a ja jestem, a ja jestem altruistą, więc no.
Ale y, Burek, Wiksa i Burek zagłosowali, więc mógł strzelać na przykład Legjon albo Mini Spockster. Ej, tylko wiesz, jeśli Mini Spockster jest czysty, Legjon musiał strzelać, więc...
To, a, no.
Dobra, w każdym razie...
Ale znam tylko moją rolę, więc luz.
Nie no, jak jesteś altruistą, skoro on zginął? A może on strzelał?
Jestem altruistą. No mówię ci cały czas.
Bo będą teraz razem chodzić, no już mnie wypierdolą. Ale przypał.
No, Legjon!
No.
Legjon!
Przed chwilą, przed chwilą...
Na ciele.
No zgłaszałem, przed chwilą mnie mijaliście. Przed chwilą mnie mijaliście w elektrykalu.
Kurde, no i teraz nie wiem kto.
No przecież w poprzedniej, w poprzedniej rundzie nie mogłem nikogo zajebać. Pół rundy bladii mnie widział, pół rundy ty, Wiksa.
Cisza, cisza, cisza. Generalnie jest taka A T M, ale jest taka opcja, ja widzę dwie opcje.
Kurwa, wybuchłem, tej!
Albo jest taka, że Wiksa i Burek cały czas są tymi impostorami i się killują wzajemnie.
Ja Ale bladii, ty jesteś drugi.
Albo A T M próbował strzelać w poprzedniej rundzie i nie spudłował po prostu. W sensie ja widzę dwie opcje.
bladii, jesteś neutralką.
Sądzisz, że jakby byli teraz dwa impostorzy, to by tego?
Tak, legjon, legjon, jest, legjon jest zwykłym impostorem, a bladii jest neutralką.
nie, nie zrobili szybkiego double killa?
więc...
Dlaczego mnie oskarży, że jestem neutralką?
<laughs> bladii słychać tobie.
No, Mi się nie podobają te oskarżenia.
E, Więc y, nawet jak zagłosujemy Burek na, na Legiona czy coś, to oni zrobią tak, żeby po prostu było one v one.
No.
Więc to i tak nie ma sensu, ja głosuję na Legiona.
Leg...
No ja na Wiksa.
Tego Legiona najwyżej bladii wygra i
Legion, ty na kogo zagłosowałeś?
Na Wiksa.
No i zawsze na mnie zagłosują i no,
Hmm.
No.
widzisz.
Hmm. Ciężka sprawa. No solówka miała być! Co to było? Ja, <laughs> ja mi...
No ale ty byś go nie zabił.
A no racja, no.
Co, mnie, mnie się nie da zabić?
Że ja z Burkiem kurwa latam się kurwa i razu nie widziałam.
Nie, No mnie nie może zabić.
To nie da się zabić ogólnie.
PESTILENCE'a nie da się
Może lekko lagować.
Nie da się.
Powiedziałam, że wszyscy.
widziałem.
Można go tylko wygłosować.
Ej, fajna runda była, fajna na początek.
No dobra, to miałem prawie tyle ile ty.
Nie wiem, przejąłem twoje ciało i tak było zero, więc... E, to było...
Modyfikator, jak zgłosisz ciało, to widzisz yy, rolę gracza martwego.
No nie, Oj, tu nic nie ma.
No.
No nie, no nic nie jest lepsze niż moja trzyminutowa gra Jesterem.
O, spamiłem ten report, może mi się udało?
Biedny Bladi.
No widzisz, Insp, jest jak jest, <laughs> o nie.
Jaką miał rolę?
Blackmailer,
O, czyli zabiła go neutralna rola.
No.
Ja pierdolę, zepsuliście mu grę impostorem, nie wierzę.
No, okropne.
Na pewno się rozjuszy teraz.
No to teraz będzie wkurzony.
Era będzie nam zamykał drzwi przed nosem.
Albo A T M kłamie.
Nie, nie, spamowałem ten report i... Ten, ale widziałem, generalnie y, chyba widziałem... Dobra, nie, nie, nie wiem, czy mogę to powiedzieć. Dobra, jestem investigatorem, chyba widziałem albo Eybiego, albo Burka stópki w labie przed tym zgłoszeniem.
Okej.
Ja, ja byłem w labie, ale, ja byłem, byłem na początku.
Ale to Burek, bo to było jasne. Może to być Burek albo
Ja byłem teraz, wchodziłem do dwa od dołu, więc nie wiem, o
Ja, ja jestem w labie, ale ja, ja jestem aktualnie przy tej, przy, jak to się nazywa,
Dobra, Burka bym wywalił.
Ja bym ich obydwu wywalił, bo te zielone stópki były niedaleko, więc ja biegłem z Mini Spocksterem, no tego nie zrobił.
kurde. Eee, Przy, przy tych, e, przy planetach szukania, o, przy tej lunecie, kurna, nie mogłem znaleźć tego słowa. Nie no, ogólnie no ja tam byłem w labie, no ale... Gdzie było w ogóle to ciało?
No nie wiem, bo światło było zgaszone, ale po prostu spamiłem report, mówię, może mi się uda. I no, ale Smutne,
Chyba gdzieś głęboko.
Ja przy lunecie byłem, mogłeś widzieć moje stópki, no ale no ja tam nie przybiegałem.
blackmailerem. No dobra, no ja bym skipnął, ale no.
Patrzymy na dwóch i tyle.
Nie pisz spoilerów żadnych.
Dobra.
<laughs> Stopuj tak, żeby jej biegł.
Czekaj, to co robimy? Dobra, skipuję.
No właśnie ja też nie ogarnąłem.
Skipujemy.
Proszę nie zgłaszać ciał, proszę mi zostawić ciała.
Co ty Vexi tak do mnie masz,
Dobra, nie ma, nie ma problemu, będę cię prowadził do ciał.
Mam takie przeczucia, że jesteś neutralną zabijającą.
Ja...
Kto, kto jest, kto jest?
Się myli, razem z A T M-em.
Taski, ale nudy. Ja pieprzę.
Quick zmienił skina? Czemu?
Mm.
O,
Szybko, szybko, cicho, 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 dajcie mi powiedzieć.
No.
Przed chwilą mnie zapierdolił... Yy, żyje, żyje. Przed chwilą mnie A B zajebał na kamerach i mnie Time Lord wskrzesił.
No Tego Bladiego.
Czy co to było? Nie wiem. Time Lord, Altruista, co... Nie wiem, co to było.
Ogólnie.
Tak, widziałem, widziałem ogólnie...
No.
Widziałem Quicka, Quicka i kogoś jeszcze, nie wiem kogo, na kamerach z Wixą razem i później na kamerach widziałem tylko ciało Wixy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dajcie się wybronić. Czemu widziałeś mnie na kamerach? A, że widziałeś mnie tam, na A.
Tak, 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 tak.
Yy, bo ciekawostka jest.
Ale później przewijałem, zobaczyłem ciało Wixa i w tym momencie A B mi wbił szpikulec w łeb.
Ale szczerze mówiąc, nieważne co powiesz, i tak cię wyjebiemy, wiesz?
Cie- ciekawostka taka jest, że... Dobra, dobra, ale tak na przyszłość ci powiem, nie? Ciekawostka taka jest, że y, Vexi wbiegł ze mną do laba i ktoś rzucił w labie takiego chujowego granata, nie?
Przed tobą.
Grana, y, no, granata.
Dostałeś granata? Ja nie dostałem
Czemu nagle trzy te
No, to było takie
flesza.
same osoby robią live z ekipą
jasne coś.
Ale
Bladiego?
To musiało być przed labem.
Jak to trzy te same?
No to Quick musiał zabić Bladiego, skoro Bladi był impostorem.
Że nie, za, nie, że, że nie zadziałało, nie? I ja wszystko widziałem.
No ja też.
I, i Vexi koło mnie biegał i pobiegł na dół i nagle się cofnął czas.
To skąd wiedziałeś, że był flash?
No bo takie jasne dziwne się zrobiło. A to może nie był Flash, tylko ten y, Time Lord.
No to...
Nie, to nie był flash.
No i wracając, Vexi
Lepiej nie
Time Lord.
pobiegł tam na dół, cofnął się czas, pobiegłem ja teraz ty, tym razem tam na dół i już tam ciało było.
podpowiadać.
No ale no, możecie mnie wyrzucić.
Dobra, dawajcie Eybiego.
No Quick zajebał.
No.
Ja sam na siebie zagłosowałem.
Ej, czy ty zabiłeś Bladiego w pierwszej rundzie?
Tak.
<laughs>
No kurwa, no kto, kto mógł mnie zajebać, co nie? No zastanówcie się.
Stópki były twoje.
No.
Nie, nie, nie mówcie,
Przecież A B,
Nie no,
nie mówcie.
no. Za...
podszedłeś tak do mnie podejrzanie, musiałem cię zajebać, bo myślałem, że Sirem jesteś i znowu mnie sprawdziłeś.
Lepiej.
Quick rób taski.
Ale to mnie Time Lord chyba wskrzesił, nie? Czy... Al... Nie, altruista nie raczej. To musiał być Time Lord. Kurde, dobra, tu coś mamy. Time Lord wszedł, bardzo dobrze. W idealnym momencie. Pierwszy raz chyba mnie Time Lord uratował, nie?
Dobra, no.
No, znalazłem ciało Vexiego, a teraz możecie mnie wyrzucić.
No musimy.
Dobra.
Pojawi się traitor i mnie pewnie odjebie, ale to mniejsza.
Tak?
Nie jestem przekonany w sumie.
A mi pasuje ta logika.
Tam był ktoś jeszcze wtedy, ale ja nie pamiętam kto właśnie.
Lubię szczególnie jak ta logika działa nie, nie na mnie.
<laughs>
No.
Dobra. Najlepszy dowód to był taki, że mnie zapierdolił, nie?
No nie, nie zmieniłem się.
Smutne.
Dobra, nie tu poszedłem.
No tak, to był tirem był, był, byłbym.
Pyk, pyk, pyk. Skip na A-Beam. Najlepsza taktyka. W sumie to ja mogłem dla zrobić pranka i zeswapować to na kogoś. Ale nie pomyślałem o tym.
No trudno. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I na A B. Mm, no nieźle, kto tu był? Ktoś, kto chodzi z kwiatkiem. Ta, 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 ta. No otwierać. Trzy osoby tu są. Podejrzane. Dobra, czy ktoś mnie tam zapierdoli zaraz? Zaryzykujmy. Ej, co? Ej, czy to inżynier naprawił? Czy o co chodzi? Bo ja nic nie zrobiłem. Woda, zaraz się napiję.
E, dobra, ogólnie to tak. E, pierwsza sprawa, widziałem ciało jeszcze w, tutaj, gdzie jest e, meeting. To raz. A druga sprawa e, to jest Luna, bo jak biegłem e, naprawić światła, e, to Luna mnie zabiła. I potem był Time Lord, ten pierwszy. E, I to w sumie tyle mam do powiedzenia.
E, to źle, masz coś do powiedzenia? Bo ja przesiedziałam praktycznie całą tą rundę w labie.
Nie, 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 no zabiłaś mnie, był Time Lord. I ja uciekłem.
No nieźle.
Potem ty przyszłaś do, ty przyszłaś do e, tego meetingu, tam tego pokoju. E, byłaś przy tym stole, to ja uciekłem szybko. E, poszedłem do elektryka, tam był chyba legjon.
Tak.
E, no i potem wróciłem i no wezwałem tutaj, więc...
To nie wiem, no ja siedziałam praktycznie całą tą rundę w labie, bo miałam tam z milion tasków.
No i mnie zabiłaś, no.
A jakie robiłaś taski, Luna?
Ciebie nie było w labie ze mną w ogóle. Zrobiłam rakietkę, byłam odkliknąć antenkę, zrobiłam temperaturę, wstawiłam probówki i chciałam iść do specimena, ale nie zdążyłam.
Kurczę. A jaką masz rolę?
Ale ja zginę, nie powiem ci, może być traitor.
No jak, jak oni we dwójkę już na ciebie zagłosowali, to tylko ode mnie zależy, czy wylecisz, czy nie, więc bez różnicy ci.
No swaperem jestem, ale nie chciałam się zdradzać w ogóle z tego.
Dobra, go Luna.
Nie, nie trafiłaś się, bo akurat
Wow, ale masz... No, prawie Luna
<laughs>
był.
Legiona, nie wytrzymał!
Luna, tak, tak.
I przecież to jest najgorsza rola, jaką można claimować.
Ze wszystkich
Jeszcze
Nie, najgorszy jest tracker, spokojnie.
możliwych ról.
Nie no jak?
Ale nie, no właśnie, nie, to było najgorsze, co mogła sklejmować.
Przecież jak jesteś swaperem, to możesz zeswapować, jak na ciebie zagłosujemy.
No właśnie, to chyba by sobie zeswapowała.
ten i ten generalnie sprawa, właśnie to jest najgorsze, co claimować.
No Diego mi zrobiliście, no.
A wiesz co, w ogóle źle kampiłeś, bo ty biegłaś w kółko tam
<laughs>
No, no.
przy, przy tym i minąłeś, po prostu minął, minął cię, no tak beznadziejnie.
Dobra runda, dobra.